Czołem, jesteśmy na RedBull Ringu, ja jestem za kadrem, a Rafał przed, bo jest ładniejszy. I naszego projektu gwk.jazdapolska.pl ciąg dalszy.
Ciąg dalszy, tak jest.
Jesteśmy na RedBull Ringu, testowaliśmy dalej motocykle. Teraz jeżdżą tu jakieś takie wyścigówki, ale zamkniemy,
Żeby było ciszej.
żeby było ciszej, troszeczkę zamkniemy. Miejmy nadzieję, że będzie odrobinę.
No słuchajcie, gorące dwa dni testowania sprzętów i nie tylko Honda Fireblade, ale też BMW S1000RR. No dużo przemyśleń, dużo różnych ciekawych wniosków.
No, podstawowy jest taki, że BMK wróciła do gry.
No tak, BMK wróciła do gry jednoznacznie, ale oczywiście Fire wybronił się po początkowo problemach, bym to nazwał. Ale zaraz wam wszystko opowiemy, bo Gamonie wybierają konie, ciąg dalszy.
Szukamy motocykla dla siebie, żeby kupić i nim jeździć trochę po drodze, trochę na track dayach. Wybór padł oczywiście na duże motocykle litrowe i więcej, jak na przykład Aprilia. Dzięki uprzejmości Hondy dostaliśmy Fireblade'a i tutaj jesteśmy u Artura z Motorride'em na RedBull Ringu. Wspaniały obiekt w ogóle, jeżeli ktoś nie był jeszcze, polecamy, bo naprawdę mega, mega szybki.
Szybko, szybko.
Pod Hondę, pod Hondę, chociaż są sekcje, tak?
<laughs> O, jest dobrze.
Tutaj wady, które znaleźliśmy na drodze w Fireblade'zie, czyli ta bardzo długa jedynka i ten bardzo ograniczona, że tak powiem, moc na niskich i średnich obrotach, no tutaj doskwiera w jednej partii, aczkolwiek jak zaczęliśmy jechać troszeczkę szybciej, zaczęło być trochę lepiej.
Trzeba, chciałem powiedzieć, jeździć szybko, bo wtedy te obroty nie spadają za nisko, nawet na tej nawrotce. No i wcześniej odwijać. I zaczyna się zgadzać i ten potencjał Fireblade pokazuje.
Na drodze Fireblade mnie nie porwał. Jakościowo nie można mu nic zarzucić. Jakość wykonania, podkreślam to po raz kolejny. Lakierowania materiałów, wszystko jak najbardziej tak. Moc maksymalna też bardzo.
O, jest szatan, jak się przekroczy 8, a potem 13, 14. Idzie takim ogniem, że to jest, słuchajcie, to jest nowe rozdanie.
To jest nowe rozdanie. Do BMki mieliśmy taką Delikatną awersję, może nie, ale taki mieliśmy jej trochę za złe, że według nas zeszła z jakością i to bardzo zeszła z jakością w porównaniu do poprzedniego S1000RR, zarówno jeśli chodzi o powłoki lakiernicze, jakość materiałów, spasowania tego wszystkiego, obrobienia śrub i tak dalej.
Jak się przyglądamy BMC z bliska, to ona wygląda słabo. Ducati czy Honda to jest biżuteria. Każdy detal jest wykonany.
Aprilia nawet, która
Aprilia zdecydowanie. Natomiast będę to podkreślał i to na tym torze w tej chwili również się wydarzyło. W momencie, kiedy wsiadasz na BM, zapinasz jedynę i idziesz ogniem, to wszystko widzisz wielki wyświetlacz, na którym wszystko widzisz i to jest, słuchajcie, niewiarygodne, że jest to bardzo praktyczne.
to wszystko spada na trzeci czy czwarty plan.
Tam po prostu wszystkie dane masz od razu.
Po niemiecku. Zrobione po niemiecku i kątem oka, jadąc nawet pierwszy raz na tym motocyklu z ustawionym tym dashboardem racingowym
Tak, klasyk, tyk, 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 pan ustawił, proszę jechać.
i masz dokładnie te informacje, których potrzebujesz i nie skupiasz się, nie wczytujesz to, nie dociekasz.
Rzucasz okiem i wiesz.
Tak, także BMA
Tego, moim zdaniem, jeśli chodzi o dashboard, i to jest ważna informacja dla nas i cecha tego motocykla, że rzeczywiście nie trzeba się go uczyć, do niego od razu się przyzwyczajasz, on wszystko ci mówi, co potrzebujesz wiedzieć. I to jest, bo do Hondy, trzeba przyznać, pierwszy dzień nas bardzo tutaj sponiewierał i mieliśmy problem z kontrolą trakcji, z przerywaniem.
z oponami, z klockami.
Tak.
Musieliśmy najpierw troszkę poprostować ten motocykl, żeby się nadał do jazdy.
No ale też trzeba dodać, że byliśmy wkurzeni, natomiast były to problemy natury wtórnej, ale też to są rzeczy, jak się to mówi, eksploatacyjne, tak?
Wtórnej. Eksploatacyjnej.
A nie problemy mechaniczne, tylko po prostu
Konstrukcyjnej. No i
weszły nowe opony, weszły nowe klocki i motocykl zaczął jechać.
zarzut do Fireblade'a nie zmienia się cały czas po prostu złe przełożenia skrzyni biegów, za długa jedynka zdecydowanie. Tutaj jeździmy na czterech biegach, czwórkę wrzucamy w dwóch miejscach tylko i wyłącznie na standardowym przełożeniu, gdzie w BMC wykorzystywaliśmy 5.
Ale trzeba dodać, że ten tor jest bardzo szybki, tak?
Jest bardzo szybki.
To jest po prostu tam w trzy
No i 300 na godzinę to nie jest żadne osiągnięcie tutaj, żeby pojechać motocyklem w dwóch miejscach.
No,
No ale jakby do meritum. Wybieramy motocykle. BMK odzyskała zdecydowanie w naszych oczach po kontakcie na torze, aczkolwiek Rafałowi jeździło się dużo lepiej. Ja mam znowu jakieś zastrzeżenia, bo tutaj jest francuski chyba jakiś organizacja, która udostępnia te nowe BMki, można sobie pojeździć
tak. Wypożyczę.
wziąć na jedną sesję za 20 euro, oczywiście po wpłaceniu kaucji, i sprawdzić, jak ten motocykl jeździ na torze. Na drodze miałem go kilka dni, bardzo mi się spodobał ogólnie, oprócz właśnie mankamentów, które wymieniliśmy wcześniej, które nas troszeczkę tak zniechęciły, wizualno-jakościowych, tak, takich, no to nie jest gadżet, BMK nie jest gadżetem, to jak chce się kupić motocykl, który był też, cieszył oko i tak, to BMK wypada najgorzej.
Mankamentów wizualnych.
Natomiast tutaj na tym torze ja poprosiłem o motocykl z odwróconymi biegami i miałem problemy z downshifterem, to mi zepsuło kompletnie całą sesję. Dwa razy zjeżdżałem do depo z pytaniem, co się dzieje. Za pierwszym razem nie potrafiono mi odpowiedzieć, bo myślałem, że jest jakaś awaria. Za drugim razem wyszedł jakiś człowiek bardziej obeznany z techniką, mówi, że po prostu w BMC musisz zamknąć 100% manetkę, żeby zadziałał downshifter. A ja jestem ze starej szkoły, gdzie to lekkie przygotowanie do przygazówki jest, więc nawet przy hamowaniu jest leciuteńko ten gaz tak trzymany i to jak widać dla BMW nie blokuje przepinanie biegów.
Nie przepinało biegów.
Więc to mi troszkę popsuło sesję. Jak mi to już to wytłumaczył, to jeszcze wyjechałem na ostatnie dwa kółka i rzeczywiście, kiedy tego pilnowałem, to tak się działo. No ale tych problemów nie miałem ani w Aprilii, ani w Hondzie. W Hondzie można na lekko uchylonym gazie redukować. Downshifter działa perfekcyjnie.
Ale dodam tylko, że żeby przerzucić z normalnych biegów na reverse, a tak naprawdę w Hondzie nie możesz tego zrobić w 5 minut, bo dziurka
Honda wykonała otwór do przełożenia biegów na odwrócone, ale oszczędziła na gwincie.
i mówi
Czyli wykonała otwór i nie nagwintowała tego otworu, więc jeżeli nie masz gwintownika i nie zrobisz sobie tego, to po prostu
narzędzi, to takie utrudnienie, żeby trzeba było skorzystać, że tak powiem,
z serwisu prawdopodobnie.
a w BMC robisz to w sekundę, tak? Czyli cyk, cyk, śrubeczka. Jaki sobie typ biegów pan życzy, normal, reverse, ustawiałem, wyjeżdżasz.
Honda zyskuje, aczkolwiek mi nadal nie pasuje ten motocykl, nadal nie podoba się to zestopniowanie i ja prawdopodobnie Hondy bym nie wybrał.
Ja natomiast powiem tak, że cały czas Honda jest w topie. Oczywiście przeszkadzają te biegi, o których mówimy, natomiast niezmiernie fajne jest to, jak on, na tym torze akurat te biegi, dogadaliśmy się z nimi, nauczyliśmy się toru, wiemy gdzie trzeba po prostu jechać szybko, na których nawrotach, jakimi biegami i to daje radę, to się gdzieś spina.
Natomiast to, co Rafał wspomniał wcześniej w rozmowie poza kamerą, że to jest trochę irytujące w tej Hondzie, że biorąc Hondę, musisz ją przygotować, musisz pamiętać, żeby zmienić jej przełożenie, żeby Porobić inne rzeczy. Nareszcie motocykli, którymi interesowaliśmy się do tej pory, po prostu wyjmujesz go z paczki i masz wszystko to, co trzeba.
Ja chcę jeszcze raz Aprilię na torze, tak głęboko, albo nawet na tak szybkim torze jak RedBull Ring, żeby zobaczyć, czy ta euforia z toru Poznań się przełoży na to, co się tutaj by działo. Bo Aprilia jest dla mnie motocyklem, tak jakby ktoś ją jeździł i przygotował na tor, ubrał tylko rzeczy drogowe, światła i kierunkowskazy i powiedział: proszę, sprzedajemy. Natomiast Honda jest motocyklem, który jest wyścigówką i teraz jak to wprowadzić na drogę? No dobra, dołóżmy Euro 5, trzeba jakieś te normy spełnić.
To jest nasza teoria spiskowa, że Honda dlatego ma przełożenia, że wynika to z norm euro i musimy rozkminić, jak są badania euro robione, bo być może jest to jazda z jakąś prędkością przez jakiś czas i wtedy na tym przełożeniu takim, kurczę, naprawdę bardzo długim, ona spokojnie to spełnia, tak, te normy, bo tak samo Fire nie spełnia norm, jeśli chodzi o hałas, tak, z Poznania go wyrzucają, jeżeli idzie na pełnym gwizdku przez prostą startową, przy dynamicznym pomiarze, więc to może być powód w ogóle takiego ustawienia tej skrzyni w Fireblade.
Tak.
A i nieprawda, że idzie 3 paki na trójce, idzie tylko chyba 280 coś i trzeba wrzucać czwórkę, żeby powiększyć.
Tak, ale jest to ewidentnie wybitny motocykl, tylko dziwna idea mu przyświecała i to jest, no, liderem pozostaje dla mnie Aprilia i na pewno bym chciał ją jeszcze raz spróbować. Honda jest w topie, pięknie się wybroniła, a BMA wróciła do gry, także tutaj będziemy jeszcze na pewno.
BMA wróciła do gry. Ona jest siermierzna i to, że ten quickshifter mi nie działał, downshifter, bo quickshifter działał pięknie. Oczywiście przyjmuję do wiadomości, chociaż mam za złe, że zepsuł mi sesję całą przez to, że
Ale dodam tylko, że mieliśmy też testować Ducati Panigale V4S, ale się niestety zepsuło. No a tam wyświetliły się jakieś rzeczy.
check engine, no nie to Ducati, ja cały czas w sercu mam to Ducati i to Ducati mi się podoba i nie będę to...
No, taka prawda i trzeba o tym powiedzieć. Szymon emocjami jest za Ducati.
Chociaż rozczarował mnie Street Fighter kompletnie, a Panigale V4S to tak naprawdę no, bardzo podobny motocykl, ale mam taką nadzieję, że jak przejadę się V4S-em, czy to po drodze, czy na torze, to on jakby odzyskam zapał do niego, do tego motocykla. No,
Dodam tutaj jeszcze jedną rzecz do Hondy wrócę, bo to należy, ważna rzecz, o której się dowiedzieliśmy zupełnie przypadkiem, żeby ten Nie działała nam trakcja, przerywało. Pierwsze sesje były nieudane, nie mogliśmy...
Kichał niesamowicie, to nawet nie było przerywania. On odcinał zapłon na około sekundę. To było takie kalsznięcie, kichnięcie, no to był dramat. Na wyjściu z zakrętu, kiedy idziesz napędzony, złożony, przygotowany, trzymasz się kierownicy i tak naprawdę ciągniesz ją, a on nagle ci wrzuca, gaśnie silnik.
Tak. Zrobiliśmy research i okazało się, że winą za to ponosi opona, bo była założona 190, ale na profilu 50, a oryginalnie powinna być 55. No i tutaj zaprzyjaźniony człowiek z Francuz nam powiedział, że prawdopodobnie musimy zmienić ustawienie obwodu koła.
Kontroli trakcji, tak.
Trzeba zapodać.
Ale żeby to wczytać, trzeba kupić taki mały komputerek <laughs> za?
Od HRC 7000 euro, on mi powiedział, to prawdopodobnie kosztuje.
Czyli
I tak powiedział, no to sprawdź, czy ty możesz to sobie zmienić, czyli w domyśle, czy masz to urządzonko, albo twój mechanik i tak dalej. No my próbowaliśmy po prostu z normalnego menu przeszukać, zmienić.
to co defaultowo masz w reszcie motocykli po prostu no tak, Panigale tak, no w BMC podejrzewam, że też podobnie.
No nie, we wszystkich, w Panigale na pewno, nie wiemy jak w Aprilii, tego nie sprawdziliśmy. Tak, podajesz obwód opony, który jest, kupujesz slika, zakładasz, nie wiem, 200 na 70 i masz napisane, jaki jest rozmiar, wielkość koła, podajesz trakcji i trakcja już wie, jak działać.
A żeby to zrobić w Hondzie, no musisz kupić komputerek za 7000 euro. Dziękuję bardzo.
Także jest drugie dno tutaj i taki drobiazg, z którym my jeszcze będziemy się dowiadywać, bo to jest tak naprawdę dowiedzieliśmy się o tym przypadkiem zupełnie, walcząc o to, żeby ten motocykl zaczął jeździć, bo już byliśmy przerażeni, że z tych testów niewiele wyjdzie. Natomiast udało się, założyliśmy oponę 200 na 55, czyli taka, jaka powinna być do modelu RRRSP. No i zabawa się zaczęła.
I mimo tego, że z trzech Ducatów, które stoją w naszym boksie, dwa się zepsuły, to nadal bardzo chciałbym <laughs> takie mieć Ducati, się przejechać i się do niego przekonać.
Tak. To jest istotna informacja a propos Ducati, do którego Szymon pała miłością, emocjami i mam nadzieję, że w końcu uda się go przetestować.
Jeden wyrzucił check engine i przestał wyświetlać biegi, a w drugim posesji po prostu zsikał się wodą, bo był najszybszy i się przegrzał i woda poszła.
Bo był najszybszy.
No niby niewielka awaria, no ale to tak głupio wygląda, jak za ponad stówę motocykl stoi i po prostu sika płynem pod siebie, no, w boksie. Kończymy, bo się znowu zaględziliśmy. Ja wychodzę z kadru i wyłączam i do zobaczenia.
Yeah. Tak. RedBull Ring i testy nasze.